Witam w rozważaniach na dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj w wyjątkowym miejscu. Bishop, could you tell me where we are?
We are on top of Ngong Hills.
Jesteśmy na szczycie Kong, y, wzgórzy Kong, Kongs.
Yeah, when in Ngong Hills, you can see the Great Rift Valley.
I widzimy tu taką wielką dolinę, która się rozciąga bardzo daleko.
And this is a valley that crosses across the continent of Africa.
Ona się tak naprawdę rozciąga poprzez całą Afrykę.
Yeah, if you use this, it goes across up to Egypt.
Aż, aż do Egiptu. This way.
This way.
This way. Czy, aha, tu mamy Egipt.
Yeah, this way.
Okej.
Yeah, yeah.
Mhm.
If you go up, you enter Uganda.
Dalej trafiamy do Ugandy.
You find Lake Victoria.
Pojawia się tam jezioro Wiktorii.
And from there, you find the Nile River.
Potem rzeka Nil.
Nile River is what goes up to Egypt.
I ostatecznie ląduje ona w Egipcie.
Yeah, where Goshen, where the, the Israel used to live.
Mhm. Mhm. Tam, gdzie w ziemi Goszen, gdzie żyli Izraelici.
Yeah, in the time of the Bible, where Abraham went.
Mhm. Gdzie udał się Abraham.
The river originates right up here in Lake Victoria.
Mhm. I pochodzi ona, ma, ma źródło w jeziorze Wiktorii.
Yeah.
Natomiast tutaj przed nami jest cała ta wielka dolina. So what is the, what are the features of this, of this valley?
Uh, this feature, it has, one, it has lakes,
Bardzo wiele, zapytałem się, jakie są tutaj cechy tej doliny. Dużo jezior,
it has big rivers,
dużo dużych rzek
it has hot spring,
i gorące źródła
and it has volcanic mountains.
i y, wulkaniczne wzgórza.
One of our biggest uh, volcanic mountains called Longonot.
Jeden z naszych takich największych gór nazywa się Longonot
It is there, it's very, very, very active.
i cały czas jest jeszcze aktywny.
And there's also some earthquakes in the valley.
Somewhat?
Earthquakes.
O, jeszcze inne też są. Mhm.
Yeah, yeah. Those are some of the things we find.
Mhm.
Yeah.
Thank you. And also you said this is the unique mountain because of this, uh, those signals here, right?
Yeah, this thing, yeah, this is the entry for the plane going to that. Is the entry to the, the main airport.
Czyli tutaj wszystkie samoloty właśnie jakby to jest wejście do, czy zejście na lotnisko w Nairobi. Wszystkie samoloty muszą się tutaj nad tym miejscem przelecieć.
Yeah, it's a gateway to the country.
I tak naprawdę w pewnym sensie to jest, to jest wjazd do całego, do całego kraju.
Yeah.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. And what we have on the other side?
Uh, this uh, the, the mountain is just in the middle. It's uh, just in the middle of the valley.
Aha. Czyli tak naprawdę ta góra jest pośrodku tej doliny.
This other side is the valley.
I tam po drugiej stronie też mamy dolinę.
The valley.
Mhm.
And the You can see the city of Nairobi.
Tam jak zerkniemy daleko, to mamy miasto Nairobi.
Yeah, that's Nairobi.
Mhm.
Yeah, the yeah, yeah.
Stolica.
City of Nairobi.
Okej. Trochę tutaj jest jak w Polsce, na Śnieżce. Jest ciepło, ale wieje. Widziałem też przed chwilą krowy, ale krowy są masajskimi krowami, nie naszymi, chociaż też mają takie dzwoneczki jak nasze. Yy, dowiedziałem się, że krowy masajskie generalnie dają mało mleka, ale jest ono bardzo, bardzo pożywne. No i oczywiście, i dowiedziałem się też dzisiaj, że Masaje od Kongo aż do Ugandy są, także przez całą Tanzanię, yy, przez yy, Kenię, taki, no takie potężne plemię, które się rozciąga też, można powiedzieć, na całej przestrzeni środkowej Afryki.
I can give you the bearing.
Mhm.
On this side is Somalia.
Tu mamy Somalię,
This side is Tanzania.
tu mamy Tanzanię,
This side is Uganda.
tu mamy Ugandę,
And this side is Sudan.
tu mamy Sudan,
And that side is Ethiopia.
a tam jest Etiopia przed nami.
Yeah, that's how the borders are.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Bishop, thank you very much. Mungu akubariki sana.
Thank you. We are happy to have you here.
Z Bogiem.
We are happy. Thank you for allowing Doctor Mateusz to come. He has been a blessing to Kenya. He has equipped many students. He's a wonderful lecturer. We thank God for him. And we pray may God keep him long and uh, enable him to continue coming here to impact the continent of Africa. We are so grateful. Thank you, Doctor.
Asante sana, dziękuję. Z Bogiem i do zobaczenia.